Pozwala bezbłędnie wykonać operację kolana i dopasować implant stawu. Super nowoczesne ramię robotyczne rozpoczęło pracę w Mazowieckim Szpitalu Bródnowskim. To jedna z trzech placówek w Europie, która korzysta z takiego rozwiązania. Waldemar Stankiewicz.
Na stole operacyjnym kobieta w wieku emerytalnym, jedna z 30 tysięcy osób, które co roku poddają się operacji stawu kolanowego. Jednak ta operacja jest inna.
To jest skok milowy.
Mówi szef Kliniki Ortopedii Warszawskiego Szpitala o najnowszym nabytku, robocie operacyjnym.
Ten robot ma przede wszystkim podnieść naszą dokładność, dać większy komfort dla pacjenta, dopasować bardziej protezę do warunków anatomicznych i fizjologicznych pacjenta.
To przełomowe rozwiązanie umożliwia najefektywniejsze i bezbłędne wykonanie protezoplastyki stawu kolanowego.
On będzie nam patrzył, na ile jest zakres ruchu tego kolana.
Urządzenie bada napięcie tkanek miękkich. Dane te są analizowane i wyświetlane w czasie rzeczywistym na ekranie monitora, po czym lekarze wprowadzają odpowiednie ustawienia i proteza idealnie osiada w stawie kolanowym.
Ten robot daje nam taką półautonomiczną jazdę, czyli narzuca nam już wszystkie możliwości wykonania. Właściwie trzymamy kierownicę w tym samochodzie, a samochód prowadzi się sam.
Z taką technologią daleko zajadą zarówno lekarze, jak i pacjenci.
Pacjenci, którzy byli operowani kilka tygodni temu, zdecydowanie szybciej zaczynają dochodzić do swojej sprawności. Mniej ich te kolana bolą i bolą w tym okresie pooperacyjnym i czują, że te kolana są zdecydowanie stabilniejsze.
Wszystko dzięki precyzyjniejszym maszynom, które w połączeniu z doświadczeniem lekarzy sprawiają, że po takiej operacji pacjenci mogą wrócić do domu nawet na drugi dzień.
W tym kierunku idzie współczesna ortopedia i współczesna technologia i jest to nieuniknione i te roboty będą coraz szerzej wykorzystywane.
Polska jest jednym z trzech krajów w Europie, oprócz Francji i Szwajcarii, który posiada takiego ortopedycznego robota. Waldemar Stankiewicz, Wiadomości.